Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Half Life. No i już na początku odcinku pierwsze, czego chcę sprawdzić, to czy działa ten przycisk. Działa! Może nie będę tego używał, bo z tego co widzę w ten sposób się blokuje po jednej stronie, bo z drugiej strony właśnie nie ma przycisku. No i teraz nie mogę otworzyć już tego, więc raczej tego myślę, że nie będę używał. Oj, będą te wieżyczki teraz. Oj. Ojo! To mam karabin! Dobra, da się... Dobra, już widzę. Chociaż w sumie ten karabin już wypróbowałem, powiedzmy, w odcinku zerowym. Ale jeszcze teraz, co do niego powiem, że mam wrażenie, że jest... Aha, to była wybuchowa. No tak. Że jest trochę stabilniejszy niż w Black Mesie. W sensie, że w Black Mesie miał trochę taki większy odrzut. Dobra, nie będę zamykał tych drzwi. Bomba. Kolejna. Ogólnie Vortigaunty z tego co widzę mają mało życia, jak one już nawet po kilku strzałach z pistoleta padają. Daje to mi jakieś życie? Daje. Tak jak w Black Mesie. Też po jednym życiu. No i... O, jednak nie wyczerpane. No, oczywiście wyleczyć się na maksa. O, nie działa już jednak, ale długie jest. Idealnie. O, jeszcze tutaj można się doleczyć. O to chodzi. Co jest? Wybuchy są też trochę gorsze. W sensie i ogólnie trochę gorzej działają, tak jak było widać przy tych granatach.
Ajajaj. Już widzę, że z tymi wieżyczkami będą same problemy. Dobra. O nie! To by się dało zablokować od tych wieżyczek i w sumie chyba tak zrobię. Bo tutaj i tak nie mam do czego wracać. No. Idealnie. O, a bo tu jest mokra podłoga. Ty, ale faktycznie czuć, że <laughs> to jest mokra podłoga. Nie, nie, nie! Tak bardzo nie mam życia aktualnie, że to jest hit. No ale już widzę, że wieżyczki są znacznie silniejsze niż w Black Mesie. A przynajmniej znacznie trudniejsze do uniknięcia. Dobra, ale jeszcze nie spotkałem żołnierzy. Ciekawe, jak wyglądają. No. Wejdź po tej drabinie.
Rescued at last.
O, jest!
God, you're here.
Dobra, pokonany. Jak wygląda? Bardzo prosto. Dobra. Wyleczyć się. Idealnie. No prawie idealnie. Jednego punkta życia brakło. No. Naprawdę czasami, po raz kolejny to powtarzam, no ale naprawdę, to, że tym podstawowym sposobem chodzenia jest bieganie, naprawdę jest czasami denerwujące. O, muzyka się włączyła jakaś. Myślałem, no... Dobra. Ojoj! Dobra, uwaga, granat!
Ło, jakie to... Dobra, to jest akurat świetne. To jest super, to co się teraz dzieje. Po pierwsze muzyka, po drugie ogólnie sama akcja. Jak tu już się świetnie da strzelać. Normalnie. A, już jest. Wow. O, co tu jest? A, tu to był taki zakamarek po prostu. No, dobra. No. O, to są te miny. Całe. Dalej da się je wysadzać poprzez strzelanie do nich. W sensie dalej. W sensie to zostało zaimplementowane do Black Mesy. Kurczę, ja cały czas się martwię, czy nie, na odcinku nie będą te niektóre rzeczy za głośno. Ale myślę, że nie powinny być. Kurczę, to tak dużo teraz tych wszystkich tutaj ładowarek jest. I ogólnie wszystkiego. To jakby tu się jakaś wielka walka miała odbyć. No! Ah. Parkour w tym Half-Life'ie nie jest taki prosty. Mogę sobie próbować rzucić gdzieś granat. Jakby to zadziałało. Dobra. Te wieżyczki. Wieżyczek to ja się chcę pozbyć jak najszybciej, naprawdę. Dobra, tam jest jedna. No, dobra. Zniszczona. Zniszczona. Dobra, udało się. O nie, szybko. A nie, w sumie mógłbym to otworzyć.
Chociaż też to celownik się tak po części sam ustawia, trochę ułatwia zadanie. Uj, granat rzucił gdzieś! Jocie. O, dobra, jest zjadany przez barnakla. Na to pozwolę. No, dobra. Pierwsze spotkania z żołnierzami zaliczone. No. Ogólnie mogliście zauważyć, bądź nie, że ja powiedzmy tutaj przechodzę to wszystko znacznie szybciej niż w Black Mesie. To jest w szczególności dlatego, że po prostu ja tu bardziej chcę się skupiać właśnie na rzeczach, których już... Ojoj! Których i ja i wy mogliśmy nie widzieć. A większość rzeczy jest raczej taka sama. Ty, naprawdę ich zabiłem wszystkich tym jednym granatem? Nieźle. Może jednak nie doceniłem faktycznie granatów. No, więc tak faktycznie się będę skupiać tutaj, bo jak mówię, tylko na tych rzeczach, które są trochę inne. Dlatego jakoś długo nie będę spędzał czasu przyglądając się tym samym rzeczom, co były w Black Mesie. No i po części też mi to zajmuje szybciej, dlatego że po prostu i tu i w Black Mesie są w niektórych miejscach takie same zagadki, i które jak mi w Black Mesie na przykład sprawiały problem, to tutaj po prostu już pamiętam do nich rozwiązanie. No i tyle, jeśli o to chodzi. Ale szybka winda. Żeby to miało spaść zaraz? Ło, helikopter! Jakie wybuchy, co jest? Pościgi, wybuchy. Ale naprawdę powiem wam, że walki są nie mniej emocjonujące jak w Black Mesie, chociaż są łatwiejsze, bo są, to są co najmniej równie emocjonujące. O, strzelają! Dobra, do bunkra! Pamiętam. Ja mam 15 życia tylko! Jak to się stało?
Dobra, lecz się, lecz. Szybko, szybko. Lecz się. Dobra. O nie. No nie. Dobra. Dobra, udało się. Trochę dużo ta wentylacja, ale... O. Dobra, ostrożnie. Ciągle coś pika normalnie. To nie jest komfortowe. I ja... No nie wszystko mnie tu straszyć musi. Ale właśnie jak widzicie, no niby to samo co w Black Mesie, a jednak dalej emocjonuje. Dobra, chyba muszę tu i tak, i tak zejść. Znowu mam mało życia, co jest? Aż tak dużo życia straciłem tam, przechodząc przez te wenty. Chyba wiem, co to jest za miejsce nawet. Uj, nieciekawie. Dobra. Dobra. Totalnie niepodejrzane chodzenie po wentylacji. Jest dobrze.
I killed 12 dumbass scientists and not one of them fought back. This sucks.
Jestem w stanie ich zabić w ten sposób? Jestem w stanie. No i o to chodzi. A i tak bym musiał ich zabić, bo by mnie zobaczyli. Dobra, jak tu przejść? No halo. Gdzie jest w końcu jakieś przejście? To jest. A, może tutaj?
Nie, no tu też jest tylko amunicja. Jo! Wieżyczka! Jakie te wieżyczki są mocne! Skąd? A tu... To jest to miejsce! Tu gdzie zamknąłem drzwi za sobą. To były właśnie te wieżyczki. No tak. No! Ajajaj. No! Co ja mam tu zrobić? Bo tam jak poszłem, to tam tylko jakieś dodatkowe rzeczy były. Naprawdę tam to miejsce tylko było, żeby sobie pochodzić po wentach i dodatkowe rzeczy pozbierać. Dziwne. No nie, no dalej ta latarka mnie rozwala, naprawdę. Ma nie najlepsza latarka. O, ach. Ile tych wentów tu jest? Gdzie ja? Jeszcze przez te went się idzie tak normalnie powoli. No i nic tu nie ma, no. Nie mogę, naprawdę.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Dobra, nareszcie, chyba to jest przejście dalej.
Right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team at the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transistor out, I couldn't tell you how to get there.
Oj, to jest chyba to pierwszy moment, kiedy słyszy się o tym kompleksie Lambda.
But there's an old rail there beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's
Dobra, wiem. No. Jaki snajper. Dobra. Ty.
Wow. No. Kolejny łom. Danger, normalnie. Wszystko niebezpieczne. Oj, no i ta winda jest dobra, szybka. Ach. Pamiętam to, pociąg. Chociaż to jeszcze nie jest chyba ten pociąg do rakiety. O, no i podczas jazdy można sobie strzelać. Bez problemu. O, zabiło go to. Jaka szkoda. O nie, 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 nie. To też pamiętam. A! Tylko że w Black Mesie tu nie było tego zatrzymywacza. Nie, nie wpadaj, nie wpadaj tu!
Hazardous radiation levels.
Freeman, co ty robisz? No. Ajajaj. Dobra, i do rury. Ty, ale jakoś teraz powiem wam, że aż sam jestem zadziwiony moją prędkością, z jaką to przechodzę, bo ja kojarzę, że pociąg w serii z Black Mesa to był chyba dopiero gdzieś w 8. albo 9. odcinku, więc teraz to ja faktycznie speedrunuję. Chociaż myślę, że do prędkości, jaka była w Black Mesie, wrócimy, gdy będę przechodził dodatki do tej gry. Bo tam już będą faktycznie rzeczy nieodkryte. Można po... Freeman!
Hazardous radiation levels detected.
Proszę cię! Co ty robisz? Ajajaj, ten Gordon to ma nie parkurzyć nie umie.
Power 55%.
To, tak, to jest ta winda.
50%.
Mani, ja to wszystko pamiętam. No tak, to ewidentnie był ósmy, dziewiąty odcinek dopiero.
No nie... Nie no, ale to jest też trochę niemożliwe. To musiało, w Black Mesie to musiało być mimo wszystko chociaż trochę inne, takie trochę trudniejsze do szybkiego przechodzenia, bo mam wrażenie, że tam szczególnie w tym jednym miejscu był jakiś przeskok, że to wyjście na powierzchnię i powiedzmy szybki bieg do bunkra był trochę później niż w Half-Life, że tam jeszcze coś między się działo, ale naprawdę nie pamiętam, co dokładnie to mogło być. Oj, oj, oj! No, więc mam wrażenie, że był jakiś taki przeskok w jednym momencie, powiedzmy tego, co się działo podczas serii z Black Mesy tak w piątym odcinku właśnie do tego, co się działo w ósmym, dziewiątym. No. Czemu ten wygląda trochę inaczej? I zielony jest. Ciekawe. A stamtąd gdzie w ogóle strzela. Dobra. Oj, ja wiem, co to jest i wy, o ile oglądaliście serię z Black Mesy, bo oczywiście polecam, też wiecie, więc myślę, że trochę krótszy odcinek, ale tutaj można zakończyć go. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie zostawiać łapkę w górę, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, miły komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku z Half-Life'a. Pa, pa!